Jaki był najgorszy rok dla ludzkości? Tygodnik Time uznał, że był to 2020. Chyba powinni zatrudnić bardziej kompetentnego historyka. Jasne, był to czas sporów politycznych i zamieszek, które rodziły przemoc, a przede wszystkim pandemii, która zaburzyła wszystko wokół. Każdy dzień przepełniał niepokój. To był przedziwny czas w życiu każdego z nas. Ale uwierz, że bywało dużo gorzej. Dziś zawędrujemy do innych, trudniejszych czasów, by przekonać się, że nazywanie 2020 roku tym najgorszym jest zbyt pochopne. Dowiesz się, jak wygląda życie bez słońca, jak absurdalne rządy jednego człowieka mogą zabić tysiące ludzi i jaki był najgorszy rok w historii ludzkości. Budzisz się wcześnie rano, by naostrzyć włócznie i polować na mamuty. Należysz do kultury Clovis i żyjesz w okresie młodszego Dryasu w Ameryce Północnej. Nagle widzisz na niebie gwiazdę z długim białym ogonem. Z dnia na dzień wciąż się powiększa. Są to oczywiście czasy, gdy ludzie nie wiedzą jeszcze nic o kosmosie i nie są świadomi, że ta dziwna gwiazda to tak naprawdę wielka asteroida składająca się z fragmentów o średnicy do 4 kilometrów. A potem ten śmiertelny obiekt rozbija się o pokrywy lodowe Ameryki Północnej i Europy. Uwolniona energia wywołuje serię pożarów. Chwytasz żonę, dzieci i uciekasz od ognia. Gruba warstwa popiołu ze spalonych gęstych lasów kontynentalnych miesza się z niebywałą ilością pary wodnej uwolnionej do atmosfery z wnętrza rozbitej asteroidy. Ta czarna zasłona zakryła słońce, więc wędrujesz w ciemności. Woda lodowcowa zaczyna się topić. Fale wysokie na 60 metrów przetaczają się przez północ. W naszych czasach zatopiłyby Tower Bridge. Dopiero co uciekałeś przed pożarem, a teraz martwisz się, że ciebie i twoją rodzinę zmiotą fale. Topniejąca woda pędzi do Atlantyku. Prądy oceaniczne zatrzymają się na dziesiątki lat, pogrążając świat w małej epoce lodowcowej, która potrwa tysiąclecie. Teraz jesteś koczownikiem, który wędruje w poszukiwaniu choć kilku ocalałych roślin lub zwierząt, aby wyżywić rodzinę. A raczej tych, którzy nie zmarli po drodze. O ile w starożytności ludziom zagrażały zjawiska kosmiczne, to wraz z rozwojem społeczeństwa szkody wyrządzaliśmy sami sobie.
Najgorszy czas w kwestii polityki. Znów budzisz się wcześnie, bo jesteś biednym chińskim rolnikiem z końca XX wieku. Musisz chodzić do pracy i zdobywać punkty. Wiele lat później taki system wynagrodzeń pokaże serial Czarne Lustro w kontekście bliskiej, dystopijnej przyszłości. A widzowie nawet nie będą wiedzieć, że takie rzeczy miały już miejsce. Chiński dyktator Mao Zedong opracował ekonomiczno-społeczny plan szybkiej modernizacji. Wynagrodzenie za pracę zastąpiły punkty. Nie ma też własności prywatnej. Od teraz wszystko należy do wspólnoty. Miliony rolników zostaje przeniesionych ze swojego sektora do fabryk. Nie ma komu zbierać plonów, a te zaczynają gnić. Rozpaczliwie próbujesz ratować zbiory, a wtedy Mao każe ci wytępić wszystkie wróble, by nie zjadały nasion zbóż. Szokuje cię tak głupia reforma, bo po wytępieniu wróbli nie będzie jak tępić szarańczy. Sam nie powstrzymasz rozprzestrzeniania się tych szkodników. Nie masz jedzenia i w końcu, wraz z innymi 55 milionami ofiar bezmyślnej polityki Mao, umierasz z wygłodzenia. Siedzenie w domu na kwarantannie to nic w porównaniu z epoką Mao. W każdej chwili mogliśmy zamówić jedzenie i bezpiecznie wypoczywać w mieszkaniach, których nikt nie próbował nam odebrać. A teraz wyobraź sobie taki scenariusz. Budzisz się na wybrzeżu Ameryki Północnej, gdzie mieszkasz ze swoim plemieniem. Podchodzą do ciebie obcy ludzie. Zuchwale żądają, byś dał im swoje zapasy. A gdy im odmawiasz, jeden z nich grozi, że zabierze ci księżyc. Następnej nocy księżyc znika z nieba. Gdy obcy wracają, dzielisz się z nimi zapasami. Nie wiesz tylko, że masz do czynienia z Krzysztofem Kolumbem. Świetnie zna się na astronomii i z łatwością cię oszukał, bo tego dnia było zaćmienie księżyca. Jego wizyta zapoczątkowała serię strasznych wydarzeń. Gdy Kolumb odkrył Amerykę zamiast Azji, cała Hiszpania rzuciła się na ten egzotyczny kraj. Za Hiszpanami ruszyli Portugalczycy, potem Francuzi, Anglicy i Holendrzy. Tak zaczęła się kolonizacja Ameryki. Miejscowa ludność zachowała się gościnnie, co ułatwiło Europejczykom zabicie i zniewolenie rdzennych Amerykanów.
Hiszpańscy zdobywcy byli szczególnie okrutni. Plądrowali i palili wioski osadników, których potem zabijali. Udało ci się uciec przed atakiem najeźdźców, ale kilka dni później ludzie w plemieniu dostają gorączki, mają mdłości i cierpią na bóle całego ciała. Po kontakcie z europejskimi osadnikami całe plemiona, które przez lata były odizolowane od świata, zaczęły być narażone na nowe choroby, takie jak ospa. Umierasz na postapokaliptycznym pustkowiu, wiedząc, że twoje plemię i kultura zostały zniszczone. Jedyne, co może być gorsze, to czasy konfliktów zbrojnych, gdy każdy ponosił ogromne straty. Budzisz się tym razem w środku nocy. Wraz z innymi spiskowcami planowałeś o północy podpalić kościół katolicki. Jesteś studentem Uniwersytetu Karola w Pradze. A zamiast się uczyć, musisz walczyć o swoją religię i wolność w konfliktach zbrojnych między Świętym Cesarstwem Rzymskim Narodu Niemieckiego a resztą Europy. Wszystko zaczęło się od serii walk religijnych między protestantami i katolikami. W południowych Niemczech tylko 1/3 ludności przetrwała wojnę, która trwała 30 lat. Wiele obszarów potrzebowało ponad 100 lat, aby podnieść się po upadku gospodarczym i społecznym. Według różnych szacunków łączne straty wahały się od 5 do 8 milionów ludzi. Najgorsze jest jednak to, że nie wszyscy mieli zaszczyt zginąć w bitwie, bo umierali na tyfus, dysenterię czy dżumę. Według danych w Niemczech zabiła ona więcej ludzi niż wojna. Równie dobrze można by się obudzić w pierwszej połowie XX wieku. W tym okresie światem wstrząsnęły dwie wojny światowe w ciągu 30 lat. Na całym świecie w imię ideologii dokonywano ludobójstw, w wyniku których zginęły setki milionów ludzi. Nawet jeśli udało ci się przeżyć pierwszą wojnę światową, mogła zabić cię pandemia grypy hiszpanki. Zmarło na nią aż do 100 milionów ludzi. To 5% światowej populacji. Ale najbardziej destrukcyjnym konfliktem w historii jest II wojna światowa. Była ona granicą ludzkiego okrucieństwa. Oprócz działań militarnych, które oczywiście zabiły mnóstwo ludzi, naziści otrzymali rozkaz eksterminacji wszystkich Żydów, a także Romów, niektórych Słowian, Świadków Jehowy, przedstawicieli społeczności LGBTQ+ oraz osób niepełnosprawnych. W ciągu tych lat zginęło 18 milionów ludzi.
Lecz nie tylko Niemcy dopuszczali się agresji. 6 sierpnia 1945 roku Ameryka zrzuciła bombę atomową na niewinnych cywilów w japońskiej Hiroshimie. Siła eksplozji wynosiła 15 tysięcy ton trotylu. Bomba zburzyła i spaliła 70% budynków. Wybuch zabił około 140 tysięcy ludzi, a ocaleli do końca życia cierpieli na przewlekłe choroby, nowotwory i inne skutki promieniowania. Kładąc się spać podczas II wojny światowej, nikt nie był pewien, czy dożyje poranka. Domy bombardowano i palono, a ludzi postrzeliwano. Ale jaki w końcu był najgorszy rok dla ludzkości? Ostatnie zdarzenie, o którym opowiem, jest bardzo podobne do katastrofy, od której zacząłem. Najgorszy poranek w historii wygląda tak. Budzisz się na Islandii w roku 536 i nie widzisz nic dookoła z powodu gęstej mgły. W tym czasie niebo nad Europą, Bliskim Wschodem i częścią Azji pokryła tak ciemna mgła, że zablokowała słońce na 1,5 roku. Tak zaczęła się epoka ciemności. Na Islandii doszło bowiem do katastrofalnej erupcji wulkanu, która rozniosła popiół po północnej półkuli. Ale ty o tym nie wiesz i myślisz, że to jakiś zły omen z nieba, jakby siła wyższa cię za coś karała. Ubierasz się ciepło, bo średnia temperatura na Ziemi spadła gwałtownie od 1,5 do 2,5 stopnia Celsjusza. Trwało to 18 miesięcy. Była to jedna z najzimniejszych dekad w ciągu ostatnich 2300 lat. Wokół susza i głód. Nagle robi ci się niedobrze. Czujesz, jakbyś płonął. Jest ci słabo, masz zawroty głowy, ból jest nie do zniesienia, ciągle mdlejesz, miotasz się w łóżku, kaszlesz krwią i doświadczasz dziwnych wizji. Tak umiera się na dżumę. Dotykała ona ludzi przez 15 lub 18 głównych fal pandemii, zabijając 50 milionów osób. Zwłoki pokrywały ulice niczym dywany. I co teraz sądzisz o naszej pandemii? Czy na pewno żyjemy w najgorszych czasach? Przeciwnie, jeszcze nigdy nie żyliśmy tak długo, tak dostatnio, bezpiecznie czy zamożnie, jak dziś. W XVIII wieku średnia długość życia wynosiła tylko 29 lat, a dziś średnio dożywamy 70.
Tylko przez ostatnie 25 lat wzrost gospodarczy ocalił 1/7 ludzkości przed skrajnym ubóstwem. Więcej ludzi niż kiedykolwiek wcześniej ma wystarczającą ilość pożywienia. Medycyna poczyniła znaczące postępy, a upowszechnienie demokracji uczyniło świat bardziej wolnym i bezpiecznym. Ten wielki krok w przód jest największym osiągnięciem w historii ludzkości. Napisz w komentarzach, co według Ciebie sprawia, że nasze czasy są najlepsze i subskrybuj kanał.